Cześć, chciałabym pomówić dzisiaj o ustrojstwie tego świata. Ten świat trzyma się na założeniach, na postulatach wykreowanych przez czyjś mózg, ale w tym świecie jest o wiele więcej wymiarów niż tylko mózg, więc polegać na prawie tylko na jakichś wytyczonych punktów przez naukę, nawet na cały dorobek takich nauk jak fizyka oficjalna lub chemia oficjalna, to jest ograniczać się, ograniczać się bardzo mocno. Materialna część świata to dziesięć procent, dlatego ja zawsze czułam w szkole, że fizyka, chemia a, kłamią. To nie jest cała prawda, a ja nigdy nie byłam zainteresowana tylko wycinkiem, ponieważ jeżeli ktoś uczy czegoś, ale w głowie ma, nie ma całego obrazu, tylko ma wycinek rzeczywistości, to niewątpliwie nie będzie to najlepszym źródłem wiedzy i zawęży twój horyzont poznawczy również. Więc świat jest, to jest więcej niż to, co mówi nauka, więcej niż to, co mówi społeczeństwo, co trzeba robić. Zasady rządzące społeczeństwem, jak jakiś, jakaś lista reguł nie uczyni cię szczęśliwym. W każdym społeczeństwie są rzeczy, które po prostu dzieją się, ale nie mają żadnego sensu, ani nie przynoszą zdrowia, ani szczęścia. Na przykład w Kanadzie jest powszechnie przyjęte, że się pije wszystkie napoje, w tym wodę z, z lodem. Po prostu musi być tam e, lód w środku. I cholera wie dlaczego. No dlaczegoż? To nie jest zdrowe do organizmu o temperaturze trzydzieści sześć i sześć wlewać coś poniżej tego poziomu temperatury i żeby organizm musiał się zmierzyć później z nagrzewaniem tej wody. Poza tym można przeziębić gardło. To jest bezsens, totalny bezsens. Ale podejrzewam, że mogło to się zacząć w czasach, kiedy lodówki wymyślili, zamrażarki, zamrażarki. I to było może, jak to często bywa, coś zostało przyjęte, ponieważ to podkreślało ego posiadaczy, dumnych posiadaczy zamrażarek, że stać mnie na lód, więc będę dodawać go wszędzie, gdzie trzeba i nie trzeba. I dodają, i domyślnie przenoszą, i nie pytają, czy chcesz z, z lodem, czy bez. I jeżeli zapytać kogoś, dlaczego tak jest, nikt nie wie. Więc bardzo ważne jest używać swojego mózgu i dobierać swoją układankę życiową z wydarzeń, z przyzwyczajeń, z tego, co ty robisz, bazując na swoich myślach i na swoim odczuwaniu, na swoich potrzebach. Polegać na tym, co chcą nam mówić, żebyśmy na tym polegali, że ktoś wie lepiej, że nauka już wszystko odkryła. Ona nic nie wie, nauka nic nie wie. Oni nic nie wiedzą. Oni nic nie wiedzą o polu magnetycznym, oni nic nie wiedzą o fizyce kwantowej. Powszechnie znany Einstein, w ogóle mam podejrzenia, że był opłacony, żeby odroczył nasz postęp na sto lat, żeby odrzucił nas. Tesla zapomniany, wyśmiany, skarcony, potępiony, ponieważ ktoś nie chciał, żebyśmy szybko rozwijali się. Więc jeżeli będziesz leniwie polegać na tym, co ci wmawiają, to będziesz żyć jak bakteria, będziesz żyć jak, jak roślina.
Ponieważ nikt ci nie dostarczy odpowiedzi, które prowadzą do szczęścia, ponieważ nikt nie jest zainteresowany w twoim szczęściu. Mówiłam to wiele, wiele razy. No i takie rzeczy warunkują zachowania ludzi, bezmyślne, nieświadome. Każdy reprezentuje sobą maksymalny poziom, maksymalne zadatki, które ma w sobie. Ktoś się szczyci z posiadania psa, idzie po prostu przez ulicę, prowadzi tego psa i spodziewa się zachwytu. Thank you. Spodziewa się zachwytu, prowadzi tego psa na smyczy i zbiera zachwyt przechodniów. Przyszła moja sałatka wspaniała. Zbiera zachwyt. Więc jeżeli urodziłeś się po to, żeby kogoś obdarzyć zachwytem, czy to z powodu posiadania dzieci, czy, ps, czy psów, czy mieszkań, czy ubrań, no to znaczy, że jesteś a, po prostu czyimś, czyimś narzędziem. Ponieważ jeżeli coś robisz, czegoś nie robisz. Skup swoją uwagę na swoich potrzebach, na tym, co ciebie uczyni szczęśliwym, a nie na zaspokajaniu ega innych ludzi. Takie oto myśli o egu.